Należy wyznaczyć równanie stycznej do wykresu funkcji f, która określona jest wzorem 5x minus 6 pierwiastków z x plus 2 w punkcie x0 równym 9. Zacznijmy od zbadania, czy punkt x0 równy 9 na pewno należy do dziedziny tej funkcji, czyli czy my w ogóle możemy rozpatrywać zachowanie się tej funkcji w tym punkcie, czy możemy rozpatrywać równanie stycznej do wykresu w tym punkcie. Nasza funkcja dana jest jako suma takich trzech wyrażeń, przy czym pierwsze wyrażenie to jest po prostu wyrażenie typu wielomianowego, gdzie pod x możemy podstawiać dowolną liczbę rzeczywistą. Drugie wyrażenie zawiera pierwiastek, no więc trzeba założyć, że to, co jest pod pierwiastkiem, czyli argument tej funkcji pierwiastek, musi być większe bądź równe od zera, bo tylko dla takich argumentów te wyrażenie ma sens liczbowy, można to policzyć. No i mamy jeszcze dodawanie stałej, co zupełnie niczego nie zmienia z punktu widzenia dziedziny naturalnej tej funkcji. Więc z tego wnioskujemy, że dziedziną naturalną tej funkcji jest przedział od 0 do plus nieskończoności, przy czym przedział jest lewostronnie domknięty tym razem. Dobrze, w takim razie mamy teraz już określoną dziedzinę. Wiemy, że nasz punkt x0 równy 9 należy do tej dziedziny, więc jak najbardziej możemy rozpatrywać istnienie stycznej do wykresu w tym punkcie, tym bardziej, że nasza funkcja jest różniczkowalna i jest również różniczkowalna w punkcie 9. Przypomnijmy teraz element z teorii, mianowicie jakim równaniem dana jest taka prosta styczna do wykresu funkcji f w punkcie x0. Napiszmy tutaj może równanie stycznej do wykresu funkcji f w punkcie x0. Możemy zapisać to równanie w takiej postaci. Y minus f od x0 jest równe pochodna w punkcie x0 razy x minus x0. Albo w postaci równoważnej. Bardzo często równania prostej zapisujemy tak, że tutaj mamy po lewej stronie tylko y, czyli w postaci y równa się, no i po prostu przerzucamy tylko to wyrażenie na prawą stronę. Dostajemy wtedy taką postać tej stycznej. X minus x0 plus jeszcze f od x0. No i gdybyśmy tutaj to ewentualnie jeszcze rozpisali, to można byłoby wyraźnie wskazać, jaką postać ma na przykład współczynnik kierunkowy tej prostej. No jest to po prostu ta pochodna właśnie w punkcie x0. No a wyraz wolny to wynika z dodania do tego wyrażenia wartości minus x0 razy f' od x0.
No dobrze, ale w każdym razie skorzystamy po prostu z tej drugiej postaci równania stycznej do wykresu funkcji w punkcie x0. Natomiast żeby z tego skorzystać, to musimy policzyć właśnie to, co tutaj podkreśliłem na różowo. No i dodatkowo jeszcze też musimy policzyć wartość funkcji w punkcie x0, to też nam będzie potrzebne. Ale po kolei. Policzmy w takim razie najpierw pochodną funkcji f w dowolnym punkcie x, a potem sobie do tego wzoru, który za chwilkę zapiszemy, podstawimy jeszcze wartość x0, czyli dziewiątkę. Pochodna funkcji, no to jest pochodna z tego całego wyrażenia, które tutaj definiuje naszą funkcję, czyli pochodna z 5x minus 6 pierwiastków z x plus 2. Myślę, że na tym etapie nie muszę jakoś bardzo szczegółowo rozpisywać, z jakich własności pochodnej będę korzystał, żeby to obliczyć. To jest stosunkowo prosta pochodna, mamy tutaj też pochodne z pewnych funkcji elementarnych. No więc po pierwsze skorzystam z tej własności, że pochodna z takich trzech wyrażeń, to mogę policzyć pochodną z każdego z tych wyrażeń z osobna, czyli napisać, że to jest pochodna z pierwszego z 5x, czyli piątka, minus 6 mogę przepisać wyłączając przed pochodną i zostanie mi pochodna z pierwiastka z x, a pochodna z pierwiastka z x to jest 1 przez 2 pierwiastki z x. To jest pochodna funkcji elementarnej, którą właśnie tutaj przypomniałem. No plus pochodna jeszcze z dwójki, ale pochodna z funkcji stałej jest oczywiście równa 0. Tutaj widać, że nam się coś skróci. W stanie 3, tutaj dwójka. W związku z tym ta pochodna w dowolnym punkcie dana jest wzorem 5 minus 3 dzielone przez pierwiastek z x. No i teraz mamy ogólnie zapisane, jak wygląda pochodna w dowolnym punkcie x. To w takim razie teraz należy policzyć, ile jest równa ta pochodna w punkcie x0, czyli to, co tutaj jest podkreślone na różowo. Należy więc do tego wzoru, który właśnie napisaliśmy, podstawić x0, czyli dziewiątkę. Czyli patrzymy, ile jest równa pochodna w punkcie 9. No jest ona równa 5 minus 3 dzielone przez pierwiastek z x, ale za x podstawiamy dziewiątkę, czyli pierwiastek z 9. Czyli mamy 5 minus 3 trzecie, czyli 5 minus 1, czyli 4. To znaczy, że współczynnik kierunkowy naszej stycznej jest równy 4. Ten wyraz, który tutaj w tym równaniu występuje. No i dodatkowo, żeby policzyć jeszcze, żeby napisać równanie tej stycznej, to musimy też przeliczyć wartość funkcji f w punkcie x0 i to teraz właśnie uczynimy, czyli dodatkowo jeszcze liczymy f w punkcie x0.
No czyli f w punkcie 9. No tym razem nie patrzymy na wzór, który nam określa pochodną, tylko patrzymy na wzór samej funkcji f, czyli na początek naszego zadania. Czyli mamy tak, funkcja f dla pewnego argumentu jest równa 5 razy ten argument, czyli 5 razy 9 minus 6 razy pierwiastek z argumentu, 6 razy pierwiastek z 9, plus 2. Plus 2. W związku z tym to jest 45 minus 6 pierwiastków z 9, czyli 6 razy 3, czyli 18, plus 2. 45 minus 18 to mamy 27, plus 2 to daje nam 29. No i w zasadzie to mamy chyba już wszystkie elementy potrzebne do tego, żeby napisać równanie naszej stycznej. Mamy już policzone właśnie na zielono podkreślone wartość funkcji w punkcie x0, mamy policzoną na różowo podkreśloną wartość pochodnej w punkcie x0. Możemy więc przejść do napisania równania stycznej do wykresu naszej funkcji w zadanym punkcie. Napiszmy równanie stycznej do wykresu, może napiszmy, albo dobrze, zostawmy to, do wykresu funkcji f w punkcie x0 równym 9, dwukropek. No i teraz korzystając z tej postaci tej stycznej, tego równania na styczną, zapiszmy. Mamy tak, y równe, pochodna w punkcie x0 to jest czwórka, czyli tutaj piszemy 4 razy w nawiasie x minus x0, czyli u nas x0 to jest dziewiątka, czyli mamy x minus 9. Dodać jeszcze wartość funkcji w punkcie x0, czyli w naszym przypadku to było, policzyliśmy, że to jest wartość 29. No i możemy w sposób równoważny nieco uprościć. Tutaj to mamy tak, y to jest 4x minus 4 razy 9, czyli 36, plus 29. Czyli zapiszmy to jeszcze upraszczając, y to jest 4 razy x minus 7. No i właśnie to, co tutaj dostaliśmy na sam koniec, to jest równanie pewnej prostej, a o tej prostej dodatkowo jeszcze wiemy, że jest to styczna do wykresu naszej funkcji f, która była podana w zadaniu w punkcie x0 równym 9, tym samym rozwiązaliśmy to zadanie.